Zbiornik otwierany i zamykany na kluczyk. Tak jak stacyjka. Super sprawa. Po klasycznemu. Raz na starter i drugi raz na starter. Nie polubiłem się z 900. Tutaj jest odwrotnie. Oczywiście pomijając początek, kiedy wsiadasz na maszynę, próbujesz się ogarnąć, wiesz, o co chodzi, to potem przekonanie i takie poczucie panowania nad motocyklem tylko się wzmacnia. I to oferuje właśnie ten Tiger Sport 800. Kompletnie owiewka, która czy jest w tej pozycji, czy w tej pozycji, tak naprawdę nic nie robi. Może dowygląda. Nie ma elektronicznego sterowania zawieszeniem. Są tylko mapy. Deszczowa, sportowa i klasyczna droga. Bez czytania instrukcji obsługi jestem w stanie ogarnąć tempomat. Działa. Natomiast inna sprawa, jeżeli chodzi o menu, to po prostu no nie ogarniam tego menu. Czyli dwie rzeczy w tym motocyklu są. No, jedna jest słaba na pewno, czyli owiewka, a drugą rzeczą jest menu, które jest irytujące. Jest quick shifter, ciekawa skrzynia.